Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie w World of Warships. Dziś będziemy uwalniać mityczną bestię Krakena na krążowniku Des Moines, aktualnie moim ulubionym, ale to się pewnie, to znaczy, nie wiem czy pewnie, ale może zmienić. Może zmienić, jako że już dawno nie grałem na Zao, nigdy na Hindenburgu, to znaczy nie, na Hindenburgu chyba grałem, a może i nie. A skleroza. I moi drodzy, jest jeszcze Minotaur, który również gniecie system. A zobaczmy, jak tutaj się potoczyły losy bitwy. Na początku powinno być dosyć zachowawczo, taka przyczajka, ale sami będziecie mogli za chwilę się przekonać, jak to wszystko wyglądało. Ogólnie losowanie było takie, a nie inne. 5 pancerników, 4 krążowniki, 3 niszczarki. Czego się tutaj oczywiście Des Moines musi bać? Wszystkich pancerników, Zao, Neptuna, Kutozowów z dymkiem też, właściwie wszystkiego się <laughs> trzeba bać. Rzecz jasna, jeśli będziemy dobrze ustawieni i grali tak, aby podejść jak najbliżej przeciwnika i to wykorzystać, to będzie ten krążownik odpłacał wam się fantastyczną grą, świetnymi obrażeniami i bardzo szybką rozbiórką wszystkiego na części pierwsze. No i zaraz zobaczymy, jak to tutaj się wszystko rozgrywało. Jak widzicie, A zostało odpuszczone, będzie B i C w takich sytuacjach zawsze, no nie zawsze, ale bardzo często idę na środek. No i tutaj rzecz jasna chciałem wykorzystać tą dosyć sporą wysepkę, gdzie jest teraz Gering obok niej, żeby w razie czego móc tutaj się gdzieś wycofać. No i zawsze to z przodu i później z prawej strony nikt nie będzie strzelał, wtedy ostrzał idzie głównie gdzieś z tych pozycji albo stąd. Wszędzie indziej jesteście bezpieczni, długo tutaj też nikogo nie będzie, więc jeśli ktoś lubi grać agresywniej, to jest gdzieś tutaj rozlokowany, ewentualnie można się rozlokować bliżej tutaj z lewej strony, ale to jest bardziej ryzykowne. Tutaj Gering rzucił dymka, bardzo miło i przyjemnie z jego strony. Dzięki temu możemy już zacząć oklepywanie niemieckiego pancernika, który wszedł w zasięg rażenia. Więc na razie na spokojnie, jest Gering przeciwnika wyświecony, więc tutaj o, sobie postrzelamy. Nie użyłem tutaj radaru, dlatego że nie popatrzyłem na zasięg i wydawało mi się, że tam jest więcej niż 10 i stwierdziłem, że nie będę odpalać, bo no nie sięgnę. A jak widzę tutaj na powtórce błąd, jednak on był na 9, można go było wyświecić z radarka. A tutaj Neptun przed chwilą zgarnął potężnie.
Więc już sobie się nim zainteresowałem. Myślałem, że będzie, bo tak jak widzicie, on tutaj zadymia, że zaraz stanie w miejscu. On tymczasem sobie tak leciutko, leciutko płynął. Bardzo tutaj dziwnych manewrów dokonuje. Zobaczcie, jak się uleczył ostro. Prawie do połowy. No, ale ma on dosyć konkretne naprawki. Dzięki temu może wrócić do walki. No i jak na razie sobie korzystamy tutaj z tego całego dymka od Geringa i strzelamy. No, czyli taki standardzik. Na razie to bardziej tutaj czaimy się na pożary, bo obrażenia, jak tutaj są pancerniki i okręty ustawione frontem bądź tyłem, to żadne wielkie nie będą tutaj lecieć. A jak widzicie, pomału kończy się dymek. Rzucił go Kutuzow, ale stwierdziłem, że zaraz nie będziemy mieli tutaj żadnego spota, bo Gering, jak widzicie, nie za dobrze już wygląda. Padło nam Yugumo, więc jest tak sobie. Jest tak sobie, a chciałem tutaj właśnie, o, tego pana dorwać w Geringu przeciwnika. On nam tutaj będzie sporo przeszkadzać. A teraz już jest i nie ma. Dosyć szybko załatwiona sprawa. Jest pierwszy kill. Tutaj ktoś dobił Kutuzowika. Z46, jak widzicie, jest wyradarowany, ale zatrzymuje się za wyspą bardzo rozsądnie. Więc teraz dorwać go nie można i trzeba się wycofać tutaj z zasięgu nieprzyjaciela. Najprawdopodobniej gdzieś tutaj już pomalutku będą nam z flanki jakieś okręty wpływać. Oczywiście, no tu już coś widać. Mówię o tej flance, bo została ona odpuszczona, więc tutaj trzeba uważać. Mamy jeszcze niszczarkę, więc cóż. Trzeba cały czas mieć baczenie na tą stronę. Nawet tutaj z tej strony, z tej ktoś może torpedować. Zawsze trzeba uważać na takie dymki, bo to jest dosyć mały dym. Wcześniej jak Gering pociągnął taki długi, to on jest stosunkowo bezpieczny. Bo tam jak ktoś na chybił trafił, torpeduje, to no, jest duży margines błędu. Tutaj w tą kropkę to dosyć łatwo jest nawet bez przymiarki coś trafić.
Ale dymki już się pokończyły. Yamato nie za dobrze to zniosło. No póki co już połowa naszych niszczycieli pożegnała się z grą. Przeciwnik stracił jedynie jedną niszczarkę, ale miał jedną mniej, więc jest tak jak było. Zobaczcie na tego Kutuzowa. Tutaj ta Zetka torpedowała teraz. No i jak nie patrzeć, torpedowanie owocne. Bo cały Kutuzow został zmielony i już nagle przegrywamy dwoma okrętami. W międzyczasie też jeszcze coś u nas padło. Krążownik kolejny. Się team zaczął sypać konkretnie. Więc stwierdziłem, że teraz trzeba troszkę przypuszować. Głównie chciałem tutaj zająć ten kapik, za tą wysepką się schować, w razie czego jakby ta zetka tutaj wróciła, to ją trochę ostrzelać. Taki był zamysł. Tymczasem borem lasem płynie sobie jeden pancernik, potem patrzę, płynie sobie drugi pancernik. No. I to dwa takie naprawdę konkretne, bo to są niemieckie dziesiątki, które ciężko się rozłupuje, a same mają po 12 dział, więc jak mi hukną tutaj, to z Des Moine'a niewiele zostanie. To jest krążownik, który ma jeden z gorszych pancerzy, jeśli chodzi o dziesiątki. Zao ma nieporównywalnie lepszy, Hindenburg też ma lepszy, no Minotaur ma powiedzmy, że gorszy, ale też nie w każdej sytuacji ma gorszy. To byście musieli zobaczyć po prostu w akcji. No i poza tym Minotaur rzecz jasna ma dym, z którego sobie korzysta, a my dymu nie mamy. Więc tutaj ten nerw do pancerza, który miał miejsce, bo kiedyś to było o wiele bardziej odporny na ostrzał okręt, teraz taki nie jest. Potrafi złapać za 40 tysięcy od przodu, za 40 tysięcy od tyłu. No z boku pojedyncze pociski to prawie zawsze cytadele, więc no tragedia. Trzeba nim bardzo grać ostrożnie i najlepiej po prostu nie dać nikomu szansy, żeby was tutaj miał czyste bicie na was żaden pancernik, bo będzie kiepsko. Jak widzimy, ogryzek Montany ustawiony bokiem. Stwierdziłem, że a strzelę. A strzelę nawet drugi raz i a strzelę nawet trzeci raz. Nie będę się tutaj czaił i czekał, aż się naprawi. Nie ma takiej potrzeby. A i przeciwpancerne się wgryzły. Teraz, jak widzicie, już tutaj pomalutku zainteresowanie moim krążownikiem jest całkiem spore, więc stwierdziłem, że full speed ahead i spadamy stąd dosyć szybciutko. Tam jest Yamato za mną, które dosyć konkretnie będzie tutaj ostrzeliwywać te pancerniki. To jest również pancernik taki do przebijania wszystkiego, co tylko widzi, bardzo dobry. Te pociski mają największą penetrację i to się sprawdza.
A ja postanowiłem sobie tutaj wejść na bok. Nie miałem tutaj czystej wizji, chciałem zobaczyć działa, gdzie ma ustawione. Miał ustawione teraz przez chwilę, widziałem na tutaj w zupełnie drugą stronę, więc teraz mogłem sobie postrzelać. Zobaczcie, jak ładnie łupie. 5,5 tysiąca. Teraz strzelam w inne miejsce, żeby czasem mniej mi nie dawało. Dalej jest 5,5 tysiąca. Teraz troszkę w środek. O, 7 tysięcy. I jeszcze raz w środek, jak tak ładnie wchodziło. Znowu jakieś 7-8 tysięcy. No i jeszcze masz. Zobaczcie, jaka rozbiórka. No na taką odległość Des Moines jest potworem i jak widzicie, bardzo szybko rozmontowuje wszystko, nawet najbardziej pancerne jednostki w tej grze, właśnie jak Grosse Kurfürst, który jest potężnie opancerzony, nie miał żadnych szans. Wchodziło wszystko bardzo ładnie. No, odległość robi swoje. Tutaj naprawdę byliśmy na śmiesznej odległości od niego. Nie miał nawet czasu obrócić tych dział na mnie. Tak szybko został zjedzony. A HP-ków wcale tak mało nie miał. Dlatego pamiętajcie, żeby nigdy nie dopuszczać do siebie na takiej bliskiej odległości Des Moinesa, bo zrobi z was miazgę. A teraz udało mi się wbić się tutaj na flankę. Jak widzicie, odzyskaliśmy tutaj przewagę. Jest Kutuzow ustawiony, jak dla mnie, idealnie. Zanim idzie drugi okręt, również idealnie ustawiony. No, poszedł na jedną salwę. Nie spodziewałem się, że tak łatwo pójdzie. Już ten Neptunik teraz pięknie w środek będzie łowił. I tyle go było. Dublet razem z Krakenem. No to mi się chyba jeszcze nie trafiło, żeby tak się ładnie dwa medale ułożyły. Więc cóż, podwójna radocha. Podwójna radocha, taka bardziej tutaj akcja była doklepująca. Chociaż Kutuzow no z 18 tysięcy miał. Więc tak to tutaj wygląda. Widzicie, przeciwnicy nagle wyparowali. Zao, które się tutaj marnowało, gdzieś tam pływało, nie widać, że walki za bardzo nie zaznało. A to jest potężny krążownik, on mógł tutaj palić i obijać z obeków naprawdę konkretnie, nic nie robił. Bardzo dobrze dla nas. Bismarck też się gdzieś tam marnuje za skałą. Tylko przyklasnąć takiej grze, oby nie w moim teamie. <laughs> Więc naprawdę mogą sobie snajpić, tak jak teraz snajpą. Good job dla nich. No, tak jak mówię, to jest marnotrawienie okrętów. Bo widzicie, można grać zachowawczo, tak jak ja tutaj tym Des Moinesem. Nie pchałem się wtedy, kiedy było gorąco, a starałem się, tam z jedno kółeczko zrobiłem, żeby była cofka. Krążownikiem trzeba grać bardzo z głową. Zresztą wszystkimi okrętami. Ale tutaj no krążek może naprawdę wyparować bardzo szybko, zwłaszcza jak ma nie za ciekawy pancerz, więc trzeba bardzo uważać. No ten dodatkowo oczywiście jeszcze ma taką, a nie inną specyfikę, że jest bardzo groźny na takim dystansie 7 km i mniej. Wiadomo, czym mniejszy dystans, tym on jest groźniejszy. Jeśli nie ma torped, które na niego mogą pójść, albo już poszły gdzieś tam, no to ten okręt po prostu z racji tego, że widzicie, jak szybko przeładowuje, no to dzieje się magia. 4-8, jak co chwila tutaj pociski lecą, to nikt nie ma szans nawiązać z nim równorzędnej tutaj wymiany ogniowej. On może jeszcze strzelać sobie z przodu 6 działami, więc jest naprawdę grubo. No i Zao już tam kończy zabawę. Właśnie skończył, jest szósty kill. I oczywiście nabrałem tutaj apetytu na siódemkę. Dawno 7 killi nie miałem, więc stwierdziłem, że fajnie by było najpierw podpalimy, a potem obstukamy z przeciwpancernych. Tak się to najlepiej robi na Des Moinie. Podpałka niestety nie weszła, ale co począć. Tutaj czas kurczę mnie goni, niestety. Przydałoby się, żeby przeciwnicy mieli jeszcze z 300 punktów, to by można go było rozmontować, a tak na trzech kapach to bardzo szybko to tutaj te punkcioczki lecą. Więc jeszcze się nie podpali, więc jeszcze raz z odłamkowo burzących. O, teraz poszło, więc można zmienić sobie na przeciwpancerne i łupać w gościa dalej. Dostał drugi pożar, więc już jest w ogóle idealnie. No i kurczę, tutaj była duża szansa, żebym tego killa mógł grać, ale niestety. No co tu dużo mówić, nie zdążyłem. Spoiler alert, nie zdążyłem, no niestety. Ale jak widzicie, starałem się bardzo. Szybko te punkty lecą. W tym wypadku za szybko leciały. Jeszcze chciałem tutaj dołożyć kolejną baterię, troszkę już ryzykownie, no ale czas się kończył. Dobra, tak to wyszło. Tak się ta bitwa ostatecznie skończyła. No szkoda troszkę, że chwilę dłużej nie potrwała. Już pewnie nie jedno mieliście taką bitwę, że żałowaliście, że jeszcze kurczę z minutkę nie dali nam pograć, to by było jeszcze lepiej. Czasem w ogóle brakuje z 5 minut, a mógłby być super wynik. No takie życie. No ogólnie nie byłem nawet pierwszy, jak widzicie, troszkę brakło. Więc tutaj dwa pancerniki również bardzo ładnie gniotły. No najprawdopodobniej miały tam po jakieś 130 tysięcy, coś takiego, albo kapowały więcej. Ciężko stwierdzić, albo broniły kapa. Gdzieś te punkty musieli uzyskać. No tutaj Tego typu gra właśnie Des Moines mi się strasznie podoba. Takie wykorzystanie tego okrętu na takich walkach właśnie z bliskiej odległości, gdzie on sobie może połupać, na przykład te Grosse Kurfürsta oklepanie tak z boku, dla mnie coś pięknego. Uwielbiam tak zaskakiwać pancerniki. I nawet mimo tego, że nie mamy tutaj na nim torped, bo jakbym oczywiście to by był jakiś krążownik z torpedami, to klepka by była o wiele szybsza, po prostu było plaś i nie ma. A tutaj było takie plaś, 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 plaś. Troszkę dłuższe, ale również bardzo pocieszne. Każda salwka cieszy, jak jest za takie 5-7 tysięcy co 4 sekundy, no coś rewelacyjnego. Więc no, pod tym względem ten krążownik jest po prostu fenomenalny, nie ma niczego lepszego. No i wymaga też w pewnym sensie dosyć dużego wyczucia gry, bo no, on jest najskuteczniejszy, jak podejdziemy bardzo blisko, a sami wiecie, że w tej grze podchodzenie do przeciwnika na takie odległości już na 10 km większość ludzi nie chce grać, po prostu gra dalej, a zmniejszenie tego dystansu właśnie do jakichś 7-5 km nie jest proste. Nie jest prosto to uzyskać i żyć, <laughs> bo może można dopłynąć, ale w opłakanym stanie. Trzeba to zrobić tak, żeby jeszcze hapeki zostały. Więc no, daje dużo naprawdę frajdy z gry ten krążownik. Polecam wszystkim, którzy lubią właśnie taką grę. Tutaj dużo osób narzeka właśnie mówi, że nie lubi amerykańskich okrętów, bo one właśnie tak strzelają tym lobem. One strzelają, jak widzicie, całkiem w porządku na te mniejsze odległości. Po prostu zbliżcie się do przeciwnika, to będą strzelać bardzo dobrze, bardzo celnie, nie będzie wtedy żadnych problemów. To jest rozwiązanie problemów tutaj tej śmiesznej paraboli lotu pocisku. No i tyle na dziś. Mam nadzieję, że Wam się Krakenik podobał. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i udanych bitew. Hej!